Ło, zaczynamy,
Jesus, nie!
Co to jest?
zaczynamy.
Kliporek!
Wyścigi graczy.
To jest mega rampa.
Lecimy przód. Ło, mega rampa.
O, mega rampa.
Faktycznie, ale fajnie.
Ale fajna!
No kto już mnie spycha?
Jedź, dzik!
Oj, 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 oj. Co to za wrak? Kurde, się spadłem.
Psia kość!
Nie no, dziku mnie wywalił. Byś przewrócił się.
Psia trąba, no nie! O nie, działa.
Jak ja cię niby wywaliłem?
Psia trąba.
Działa.
Wywaliłeś mnie.
Nie no, to przez ten wrak.
Ja nic nie zrobiłem.
Nie, nie!
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Teraz to, dobra.
Nie, nie!
Nie ma wraku.
<laughs>
Nie ma wraku, jest dobrze.
Ale jestem za tobą, jestem.
Daj tunel, daj tunel, Kliporek.
Słucham?
Kliporek, dobry jesteś.
Dzięki.
O kurde.
Nie no, pod koniec się nie umiem jeździć.
Halo, stop.
Lecimy.
To będzie tragedia.
Uwaga!
Już ktoś. No Jezu.
O Matulu, nie!
No, Sadzioo.
Nic nie widzę, coś tam kopci
Działa.
Matulu.
w połowie.
A to
Matulu.
Nie!
kopci jakiś ten, dym jakiś śmieszny z mapki.
Aha. Przeżyłem driftem.
Ło! Buli, daj tunel.
Jaki tunel? Nie jesteś za mną. A jesteś.
Jestem pod tobą.
O Boże.
Co teraz?
Cyk, udało mi się.
Większy Mini Cooper.
Baler.
No nie!
No Sadzioo, ty... Nie wiem.
Sadzioo! Ciemciaku!
O to
Sadzioo do bana
Ej, pod F jest...
chodziło.
jesteś.
Pod F jest boost?
No to nie, bo dzika chciałem wywalić.
No ale wywaliłeś mnie i jego.
Bo byłeś w duchu, to musiałem w dwóch.
Co?
<laughs> Oczysta się.
Ale łatwo się kartką jedzie.
Ja lubię. Lubię mega rampy.
Przypomina to, że pod TikTokami jest to coś takiego, nie?
Ten tego.
Co jest?
To zawsze jest nad, pod albo obok TikToków. Takie coś. Taki gameplay.
Zwykle jest pod. Zwykle jest pod.
No dzik!
Co?
Upchnąłeś mnie. No i dzik!
Ła. Nie!
<laughs> Spadłeś?
Nie.
Zwykle jest ten,
Szkoda.
Na szczęście nie.
Family Guy. Co to jest za auto? Ale fajne.
Matulu, Matulu, proszę, daj radę. Nie!
<laughs>
<laughs> Co teraz?
Siema, popchaj mnie.
Sadzioo!
Co to jest?
No co boosta miałem.
Haha, taki.
O kurczę.
Nie, ledwo. O, Stachu, cześć. Nie odpowiesz, szkoda.
Nie, buli!
<laughs>
No buli!
O.
Wybuchłem.
Kto poleciał?
<laughs> Ja wybuchłem.
<laughs> To ja cię wybuchłem.
Aha.
<laughs> Łatwo.
Ktoś coś do mnie pisze, halo, znowu ktoś, co to, kto to, co to, kto to?
Aha.
No hopie, trzeba sobie robić miejsce. Punkty trzeba wbijać. Ja muszę dogonić Lorta. Ty nikogo nie musisz gonić.
No jak to nie? Ja gonię ludzi.
O nie. Ale to daj mi trzecie miejsce. O ale to jest tragiczne.
Nie, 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 spadłem!
Ale ten mały jest tragiczny.
A ja się cieszę z rozgrywki i tyle.
To się cieszę.
No nie, drugie miejsce. Dobra.
To i tak dobrze, to drugie miejsce. A mnie wczyt długi res.
Ja to w tyle jestem. Bo jakiś wrak był.
Dojechałem.
Kurde.
No i wypadłem.
Ale też kolejne fajne auto.
A co marudzisz, dzik?
Co ty chcesz ode mnie?
Same fajne auta.
Dziku protip.
Hmm?
Jak tym autem teraz co jedziesz, nie? Nie dotykaj klawiatury, po prostu niech jedzie do przodu.
No. No właśnie lekko zaczął mną rzucać i już jak skręciłem, to wypadłem całkowicie.
No, ja tak robię, że na spokojnie, zanim nie zacznie rzucać na lewo i prawo.
To auto jest dramatem tutaj.
<laughs> No właśnie, Sadzioo tak poleciał.
<laughs>
Jak Buli tak szybko jedzie i nie wypada?
Nie wiem.
Bo Buli włączył cheaty.
Tak, dokładnie.
Zgłaszam go.
Mam brak
Report.
Uli haker.
trakcji. Ja wiem, jak jeździć 350 Z, dlatego.
Uli ma moc.
Jakiś shafter na sterydach chyba.
I Polek nie chce mnie wyjechać.
Serio?
O, dobra. <laughs> Ale tak blisko
Serio? Nie, no niby.
Ja nie chciałem w sadzie.
było.
Więc jeśli
Kurde.
O, moje ulubione auto.
sadzie to się stało, to przepraszam.
Nie żyje.
Nie! Nie!
Gorzej u ciebie. <laughs> Też tak miałem przed chwilą tym małym gównem.
Ajajaj. Co?
Ja już tak mam drugi raz.
Dzik? <laughs>
Ja na farcie tym małym tym.
A żebyś... No, co to miało być?
Buli w tego dzika chciałem, ale ty zawsze jesteś za nim. Ja nie zdążyłem.
I ty się, Sadzioo, potem dziwisz, że dostajesz jakieś kary za fokusowanie.
Ale fajno.
Dokładnie.
Ale nie no, bo ty zacząłeś dzisiaj, to ja kończę.
No ale mnie bijesz.
No, tylko zobacz, ja z 2-3 razy cię wywaliłem na jednym wyścigu, a ty już 5 wyścigów z rzędu mnie, kurczę, spychasz.
Nie. 5. Jak 5 z rzędu.
No właśnie tak to jest.
Nie!
Raz kogoś wywalisz, oni ci wywalają cały czas już.
To taki.
Taki przykład były z tymi minionkami śmiesznymi.
Taki Sadzioo.
Czy tam <laughs> minionkami, pingwinami, co ja gadam.
<laughs>
<laughs>
Co jest?
Co ja gadam?
Ja
No pijany
Mózg mi siada.
niewtajemniczony?
jakiś.
Mam pytanie.
Co?
Pani Skuter, czy ty dalej jesteś na pierwszym levelu?
Tak, ale ja specjalnie spadam, bo ja nie umiem latać tym.
No.
Ja sobie zjeżdżam tak do prawie końca i sobie spadam nagle w dół.
Mamo, poczekaj, daj mi skończyć level.
Można i.
O, to są słowa, których ja nigdy nie powiem.
Ale będę leciał. O panie.
Bo jestem trzeci, jak? Jak?
Nie, Scramjet!
Tak.
Co, Scramjet? O kurde. Dziku mówi prawdę. Będzie latał.
O dziwo.
No i jestem, doleciałem.
O, też mam Scramjeta, ale...